Dzień dobry.
Dzień dobry.
Panie starosto, otrzymaliśmy wyzwanie, zostaliśmy nominowani do akcji hashtag GaszynChallenge. Pompujemy dla Wojtusia. Nominowała nas Regionalna Dyrekcja Lasów Państwowych w Krośnie.
Zaliczyliśmy do kontynuacji tego challenge'u, nominujemy Starostwo Powiatowe w Krośnie, naszego sąsiada znakomitego.
Co pan na to?
Tak, podejmiemy ogólnie mówiąc rękawice i na pewno będziemy kontynuować to zadanie w związku ze zbiórką środków na, na, na Wojtusia, czy, czy kolejne dzieci, które, które potrzebują takich środków na leczenie. Drodzy Państwo, w związku z tym przez Regionalną Dyrekcję Lasów Państwowych zostaliśmy nominowani do kontynuacji zbierania środków dla dzieci, które potrzebują na leczenie w związku z chorobami S M A. Koszt takiego leczenia dziecka to jest w granicach dziewięciu milionów. Wiemy, że dużo instytucji, różnych jednostek realizuje to zadanie, ale tak jak mówiłem, w związku z nominacją podjęliśmy decyzję, w dniu dzisiejszym przeprowadzimy challenge ten, który nas również obowiązuje. Koszulę muszę schować. Liczymy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście na zapas. Już. Brawo. Przyznam się, że nie ćwiczyłem. Dziękuję Państwu za wysiłek, za wkład w waszej pracy. Pieniędzy na leczenie potrzebne jest bardzo dużo. Taka informacja słyszałem od jednego z kandydatów na prezydenta obecnego, że w następnej kampanii, jak się rozpocznie, postara się zabezpieczyć środki, żeby społeczeństwo nie musiało zbierać tych pieniędzy na te chore dzieci. I dla rodziców, kiedy są takie tragiczne sytuacje, że dziecko trzeba ratować, a pieniędzy nie ma. Te środki mają być w następnych latach. W związku z tym, że myśmy zadanie wykonali, chciałem nominować na następne kontynuacje Urząd Miasta Krosna, Komendę Powiatową Państwowej Straży Pożarnej w Krośnie i Urząd Gminy w Rymanowie.